Teraz test widoczności. Słupek A jest dosyć gruby, ale znajduje się daleko od oczu kierowcy z racji wielkości tego samochodu i nie przeszkadza tak bardzo. Tu mamy dodatkowe okienko, zewnętrzne lusterko jest wystarczająco duże, chociaż w SUV-ie akurat można by było się spodziewać większego. Mamy za to całkiem spory kawałek plastiku, który niewiele wnosi, a zasłania widoczność. Górna krawędź przedniej szyby wysoko, wewnętrzne lusterko również, tak z punktu widzenia dwumetrowca na granicy horyzontu, ale jeszcze ok. Po prawej stronie widzimy, że lusterko nie łączy się tu ze słupkiem A. Tutaj znów przydaje się to dodatkowe okienko. Boczne szyby duże. Mamy tu szybkę między słupkami C i D. Zarówno C, jak i D są bardzo grube niestety, ale ta szybka jest szersza u dołu, a nie u góry, jak to zwykle bywa, więc to też może się przydać. No i z tyłu szyba pochylona pod sporym kątem, więc gdyby ktoś potrzebował jeszcze wsparcia, to tutaj po włączeniu wstecznego mamy kamerę cofania, która bardzo dokładnie pokazuje, kiedy nam się miejsce za tylnym zderzakiem kończy. Teraz akurat nie ma żadnego sygnału dźwiękowego z uwagi na to, że można to wyłączyć, co teraz zrobiłem, a teraz włączam i momentalnie mamy stosowną podpowiedź. Mogę teraz podjechać nieco do przodu. Widać, że czerwony zamieni się zaraz w żółte, a następnie w zielone. I jeszcze kiedy cofamy, teraz włączę znów wsteczny i skręcamy kierownicę, to linie na ekranie nam się wyginają. I jeszcze na koniec dodam, że mamy tu taki zabawny system daszków przeciwsłonecznych. Mamy jeden, który możemy tak odchylić na lewą stronę, drugi przed sobą, więc jesteśmy w razie czego osłonięci przed słońcem z każdej strony. Cayenne wita kierowcę aż 5 zegarami. Wszystkie one w nocy są w miarę czytelnie podświetlone. Myślę, że tutaj każdy nabywca Porsche będzie wiedział, do czego co służy. No, chyba że po zapoznaniu się bliższym tutaj z lewą częścią, która jest poświęcona akurat wymiarowi hybrydowemu. Tu po lewej stronie jest takie pokrętło, które możemy ustawiać z dokładnością do 1% dokładnie intensywność podświetlenia, więc tutaj możemy sobie wybrać dokładnie, co nas interesuje. Na kierownicy mamy minimalistyczny zestaw przycisków, wszystkie są podświetlone. Po lewej stronie mamy podświetloną ładnie stacyjkę. Oczywiście wszystkie przyciski pod kierownicą, na drzwiach mamy też podświetlone kieszenie w drzwiach. Ze zdziwieniem odkryłem, że nie ma podświetleń pod klamkami. Po prawej stronie wszystko też jest oczywiście ładnie podświetlone. Tam wyżej widzimy Zegarek, tu widzimy wszystkie przyciski ładnie podświetlone, nawet tu mamy wyjście 12 V podświetlone. Tutaj na środku jest bardzo delikatne, ledwo zauważalne światło z podsufitki, która też ma kilka podświetlonych ładnie przycisków. Na podsufitce mamy takie ambientowe światło, po włączeniu którego widzimy też podświetloną przestrzeń na nogi i również na drzwiach, na boczkach. Z tyłu zresztą też pojawia się dodatkowe podświetlenie. Teraz wyłączę to podświetlenie i będziemy widzieć, że to również gaśnie na drzwiach i również pod nogami już teraz nie mamy podświetlenia. Oprócz tego oczywiście jest standardowe takie światło punktowe, które wyraźnie oświetla wnętrze samochodu po prawej lub po lewej stronie osobno. Możemy też zajrzeć do schowka, który rzecz jasna jest podświetlony ładnym LEDowym światłem i może jeszcze zajrzymy tutaj po stronie kierowcy, może to zrobię. I tutaj znajdziemy też bardzo ładnie podświetlone lusterko. Także myślę, że tutaj jest wszystko na odpowiednim poziomie zrobione. Zresztą jak się płaci takie kwoty, to myślę, że należy oczekiwać takiego właśnie poziomu. Działanie kamery cofania w nocy. Jak widać, radzi sobie w nocy całkiem nieźle. Światła z przodu, światła z tyłu. Mamy tu bardzo skuteczne podświetlenie bagażnika. Popatrzcie, wszystko widać. Mamy też dodatkowe światła zamontowane w klapie. Tu od spodu są białe, są dwa i oświetlają przestrzeń tu tuż przy bagażniku, a więc naprawdę wszystko widać przy załadunku czy wyładunku. Mamy tu też oczywiście podświetlone przyciski do zamykania bagażnika. Sprawdźmy teraz, jak działa skrzynia biegów. Jedziemy 70 tempomatem. Czwarty bieg z czwórki na piątkę. Z czwórki na trójkę. I z czwórki na dwójkę. I teraz w trybie drive. Pozwólmy, niech to wejdzie. O tak. I kick down.
Testowany samochód jest wyposażony w aktywny tempomat, którym sterujemy tutaj drążkiem po lewej stronie pod kierownicą. Szczerze powiedziawszy, trzeba się do tego przyzwyczaić i nie jest to jakieś najszczęśliwsze miejsce. Ja tam wolę, kiedy to wszystko jest jak na dłoni po prawej lub po lewej stronie na kierownicy, ale zobaczmy, jak to działa. Możemy ustawić odległość do samochodu przed nami. Tu jest odpowiednie pokrętło, czyli tu zmieniamy, tutaj odpowiednio mamy, jak widać, 4 ustawienia do wyboru. I tam widzę, że przed nami jest czerwone światło, a więc ten czerwony samochód przed nami zaraz będzie hamował. Hamujemy i my, ja tutaj nic nie muszę robić, nogi nie trzymam na hamulcu, zatrzymujemy się w miejscu, tak zgodnie z moim wyborem. Ustawiłem, żeby trzymać dużą odległość, teraz zmniejszę, więc on podjedzie nieco bliżej i w końcu się zatrzyma i po chwili widzimy, że zaświeciła się kontrolka hold, czyli stoimy w miejscu, kierowca nie musi podejmować żadnej akcji. I teraz przed nami zaświeciło się, jak widać, zielone światło i teraz mogę zrobić albo resume do góry, albo lekko nacisnąć pedał gazu. Wybieram resume i jedziemy na prądzie. Cicho. Zwróćcie uwagę, że aktywny tempomat radzi sobie również w sytuacjach, kiedy ja jadę, a auta przede mną stoją. Czyli różnica prędkości jest duża, a mimo to zatrzymujemy się w miejscu bardzo płynnie, nie ma żadnego ryzyka kolizji. Zmierzenie wyciszenia układu hybrydowego nie jest proste, bo silnik spalinowy działa sobie kiedy chce. Kiedy udało mi się go złapać, niestety wtedy nie nagrywałem, wyszło mi 46,2, natomiast nawet z wyłączonym spalinowym silnikiem słychać tu spod maski taki szmer, który nie jest wcale taki cichy. 48 nawet się udało złapać, natomiast to jest wynik z wyłączonym silnikiem spalinowym, a przypominam, że było już sporo samochodów, które z włączonym miały poniżej 40. Przyjrzyjmy się teraz komputerowi pokładowemu. Znajduje się tu po prawej stronie od obrotomierza. Sterujemy nim za pomocą tak naprawdę dwóch przycisków. To jest back, a to jest wybór, bo to jest pokrętło, a jednocześnie jest przyciskiem. Co mamy do wyboru? Jak widać, informacje o ciśnieniu w oponach. Tam na górze zawsze jest wyświetlany zasięg. Tu mamy informację o jakichś tam wynikach naszych sportowych. Oprócz tego mamy przepływ energii, stopień naładowania akumulatora oczywiście, ostatnio odczytane znaki. Tu są informacje z aktywnego tempomatu. Tu mamy różne informacje inne o samochodzie, zasięg, zasięg na baterii, jak widać napięcie na akumulatorze. Tu jest akurat dostęp do audio, więc tu mamy akurat dysk twardy pusty, więc tu za wiele nie obejrzymy. To jest ostatni punkt docelowy, czyli wczoraj byliśmy na torze Kielce.
Tu jest mapa i aktualna nasza pozycja na tej mapie. Telefon i informacje statystyczne z podróży, które możemy tu sobie wybierać, bo mamy do wyboru na przykład takie ustawienie zero emission, range, e-range i tak dalej. To akurat dosyć słabe wyniki, dlatego że przed chwilą robiłem pomiar, jak to jest jechać na samym paliwie i to jeszcze mocno dociskać gaz i jeszcze mocno, jeszcze przy okazji ładować akumulator, więc to nie jest teraz zbyt imponujący zestaw danych, ale to dlatego, że tak chciałem. Tu są jakieś inne informacje z innej podróży i jeszcze inne informacje z innej podróży. Tu po prawej stronie mamy ekran, który jest oczywiście ekranem też dotykowym. Możemy też nim sterować przy pomocy tego pokrętła i tu przyłączyć różnego rodzaju informacje. Do wyboru tu mamy tuner, tu mamy media, akurat możemy wybierać tutaj z twardego dysku jakąś muzykę, o ile mamy. Tu mamy telefon, nawigację, mapa oczywiście. Mapą sterujemy za pomocą tego pokrętła po prawej, więc bardzo wygodnie. Poza tym na przykład wybór źródła, do wyboru jak mamy tutaj, jak widać, mamy parę, ustawienia dźwięku i tak dalej. Tu mamy ustawienia samochodu, tych ustawień jak widać mamy tutaj całkiem sporo. To są opcje, możemy włączyć, wyłączyć tam Park Assist, podejrzeć Set Car. No i tu jest całe mnóstwo różnych opcji do wyboru, Personal Settings, zresztą nie będę tego wszystkiego przeklikiwał, tego jest naprawdę sporo. Na przykład, prawda, można osobno włączać, wyłączać opcje dotyczące na przykład wycieraczki, <laughs> rain sensor, automatic manual, no i tak dalej. I teraz tak, wróćmy do mapy i zobaczmy, jak ta mapa działa, jeśli będziemy zmieniać skalę. Teraz jest chyba skala najmniejsza i teraz robimy oddalenie, maksymalne oddalenie, maksymalne oddalenie, maksymalne do 500 km. No, chwilę to trwało, a teraz powolutku zaczynamy przybliżać. No, szczerze powiedziawszy, system złapał zawiechę. O, dopiero teraz załapał. No, nie był to przykład jakiegoś wybitnie płynnego działania skalowanej mapy, trzeba przyznać. A teraz sprawdźmy, jak się wprowadza adres. Enter address. I tu możemy wybrać Miedziana Góra i zamiast tego piszemy war. Możemy oczywiście tutaj też wybierać, prawda? Warsaw już jest. Ale wybierzmy Warszawa. O tak. No i dajemy list. Warszawa. Start.
Please turn left in 200 meters.
Tu mamy znów sytuację, w której każe nam skręcić w lewo pod zakaz. Ostatnio w komentarzu zresztą widziałem, że ktoś narzekał, że ja ciągle wszystkie samochody krytykuję za to samo. Rzeczywiście ja mam świadomość, że wszystkie te samochody biorą z jednego źródła tak naprawdę te informacje o mapach, więc jak to źródło jest złe, to już samochody nie mają nic do powiedzenia, będą też pokazywać taki, a nie inny błąd. Teraz pokazuję, jak się wybiera punkt na mapie. Tutaj trzeba się do tego troszkę przyzwyczaić. Nie jest to jakieś takie bardzo wygodne, szczerze powiedziawszy. Jeśli chodzi o multitouch, to niestety nie istnieje coś takiego. No i załóżmy, że wybrałem ten punkt. Zaraz, zaraz, tak. Teraz chcę go przybliżyć. No, da się, da się. Tutaj, tak jak mówię, to miejsce jest miejscem, w którym za bardzo nie da się jechać w lewo. Tutaj trzeba skręcić w prawo. Teraz spróbujemy sprawdzić, jak mapa zareaguje na to, że nie będę skręcał w lewo, tylko pojadę w prawo. Jedziemy, jak widać, na samym prądzie, dlatego tak charakterystyczny dźwięk teraz słyszymy. Zbliżamy się do skrzyżowania.
Now turn left.
W ostatniej chwili dostaliśmy informację, że mamy skręcić akurat w lewo, ale my skręcamy w prawo i zobaczmy, jaka będzie reakcja mapy.
Please turn right in 200 meters and then immediately turn left.
Aha, czyli momencik, tutaj pasowałoby wyjść z tego trybu wyszukiwania, o tak. No i widać, że wciąż woli mnie skierować na to skrzyżowanie, mimo że skręciłem w przeciwną stronę.
Now turn right.
Nie przyznaje mi takiej możliwości. Przejedźmy to dalej. Czy teraz się uda?
Please turn left in 200 meters and then immediately keep left.
Wciąż próbuje mnie skierować na skrzyżowanie, w którym nie mogę skręcić w lewo. Zwróćcie uwagę też, że mówię po angielsku.
Now turn left.
Wciąż jedziemy.
Please turn left in 200 meters and then immediately keep right.
No wreszcie, teraz załapała. Z pewnym opóźnieniem, przyznam. Bywały nawigacje, które zrobiły to nieco zgrabniej, po polsku. No i szybciej trafiły tam na ten zjazd, na który chciałem tak naprawdę pojechać. Chciałem też pokazać, jak się ładuje ten plug-in hybrid. Tu mamy odpowiednie gniazdko po lewej stronie, tu mamy jakieś tam wstępne instrukcje, tu mamy jakieś diody, które mogą migać albo nie migać. No i w moim przypadku to niestety nie migać, ale to po kolei. Tu mamy w bagażniku taką Gustowną walizeczkę. W niej znajdujemy gustowną różową folię bąbelkową i mamy tu takie oto urządzenie. Ono jest na zewnątrz, zaraz go pokażę. W każdym razie tu mam wtyczkę, której nie ma sensu wkładać do gniazdka z prostego powodu. Tu mam taki panel sterowania, który wydaje błąd E480 i jak widać, domek jest przekreślony, czyli coś jest nie w porządku ze źródłem prądu. Warto też wspomnieć, że mamy tu jeszcze taką alternatywną wersję przyłącza, czyli ta część, która biegnie do źródła prądu, ona się tutaj wypina i zamiast tego wpinamy coś alternatywnego w to miejsce i możemy wtedy zamiast zwykłego gniazdka pod 230 tutaj korzystać z takiego wejścia pod szybkie ładowanie. No ale wróćmy do tego 480. Mam tu przed sobą instrukcję i tu jest przekreślony domek i tu są błędy 300, 310 albo 370. Niestety nie ma nic na temat 480. W ogóle na liście wszystkich możliwych wymienionych błędów nie ma 480, więc mój błąd nie jest tutaj przewidziany. Ale generalnie jak jest domek przekreślony, to to jest albo napięcie za niskie, albo napięcie za wysokie, albo coś jeszcze nie w porządku. W każdym razie wygląda na to, że niestety jutro wyjeżdżając z domu będę miał pomiar spalania na zimno z pustą baterią. Ale potem jeszcze może zrobię jakiś pomiar jazdy po mieście z pełną baterią, tylko że będę musiał naładować ją przy pomocy silnika spalinowego. Kontynuuję swoje próby naładowania baterii, tym razem pod biurem. I tu mamy pod redakcją takie gniazdko. Po podłączeniu mamy komunikat unplugged, a więc spróbujmy, jak to działa. Wkładamy wtyczkę, dioda żółta, dioda zielona, bateria migająca, co oznacza, że tutaj mamy ładowanie. Zresztą tutaj powinno się też to wyświetlić, ale z jakiegoś powodu tego nie widać. O, teraz widać. Plugged and charging, więc wszystko jest ok. Natomiast w środku, bo ja to przed chwilą sprawdzałem już, niestety nie ma żadnego sygnału, że mamy cokolwiek tutaj ładowane. Nie ma żadnej prognozy, chyba że trzeba gdzieś jeszcze poklikać, co zrobię za chwilkę. A więc mamy tu menu jeszcze jakieś pewnie tajemnicze. Energy Flow, Power Assist, Speed Limit. No cóż, widzieliście. Niestety nie ma żadnych informacji. Tak czy inaczej, ja mam teraz góra 15 minut, coś do załatwienia w biurze, więc w tej chwili widzimy już około, popatrzmy z tej strony, tak, około 20 Może 30% niecałe naładowania baterii. Przed chwilą było około 25, więc za kwadrans pewnie będzie zauważalnie więcej, o ile się sprawdzi, się okaże. Z 15 minut zrobiło się 20. Zobaczmy, tutaj się wciąż wszystko ładuje. Pyk, pyk. I co? I teraz chyba powinienem... O właśnie, mamy teraz po otwarciu już żółtą migającą diodę, czyli możemy odłączyć i sprawdzimy, jaki jest efekt naszego 20-minutowego ładowania. Czyli mamy tu zamiast 25 mamy około 30, powiedzmy niecałe, więc postęp jest zauważalny, mimo że auto było podpięte zaledwie przez chwilę. Porsche nie chwali się średnicą zawracania, dlatego sprawdzimy to w praktyce, jak to wygląda. Wiemy natomiast na pewno, że rozstaw osi wynosi 2895 mm. I już jesteśmy obróceni. Jesteśmy chyba w zdecydowanej większości po stronie asfaltu i tutaj nie zdziwię się, jeśli koło w ogóle, a trochę będzie. Minimalnie jesteśmy na kostce, ale jak na wielkość tego samochodu, jak na rozstaw osi, jest naprawdę bardzo zwrotny.